Witam, witam. Path of Giants was released, so in this video I will make quick review and I will answer common questions. Is it worth? Is it good? Why some guys shouldn't buy it? Yes, some guys should skip. But first thing first, if you're free to play, you can still do all quests and you'll get some rewards. So right side is free to play. That's a lot. You'll get 1 alpha ether and 2 ether summons plus additional rewards. That's cool. Another thing is I like the fact that both Path of Valor and Path of Giants start same day. It's easier to track progress, but there are more daily quests to do. That's cool because there's more to do instead of farming same map all over again. But if someone log in just once a day, might be hard for him to complete all. In Path of Valor we have daily and monthly quests, here daily and weekly ones. I think that's cool. Let's be honest, you can finish pretty much all quests from Path of Valor in one day. Only war hits and dailies total takes time. Here we have something to do each week. What is not positive is that Path of Giants is twice more expensive, but look at the rewards and think if this is a lot. We have 4 alpha ethers, cost one of one is like 5 USD. Some guys buy them even with higher price. So we might say that we pay for alpha ethers and all other rewards are like bonus. So we have, of course, chests at the end. Is this chest same like the one on Path of Valor? I don't know, but chests are random. For me, guaranteed rewards are more important. So beside alpha ethers, we have 7 ether summons, 3 golden emblems, over 6 million food in bundles, trainer troops, epic tome of experience, and many more. So in my opinion, that's really good value. But is this a good deal for everyone? No. This is a deal for endgame players. If you're not far in dunes, if you don't have heroes saved in camps, if you can't deal a lot of damage to titans, and if you can't play daily, you might miss a lot of dailies. So question is, which milestone you can reach? If you don't know, you can just wait. Just try to push your points and you can buy Path of Giants in last few days.
So who is endgame player? Someone who did all PvE and have multiple teams already. If you're building your first teams, this deal won't help you much. It's better to buy Path of Valor because it will give you good progress and it's cheaper. But if someone wants to stay competitive in current meta, alpha aethers and emblems are super important. So we have 4 alphas, 7 ether summons, 3 golden emblems, that's like 750 emblems if you'll use them on last perk, and many more. So overall, that's a great deal if you can afford and if you can complete all tasks. But if you're early game or you can't really afford, just don't spend. Enjoy free-to-play side and grab your rewards. Will I buy Path of Giants? I will. At least this time as a test. I'll be able to show you what's in the chests. But I'm in the spot where I don't really need more heroes. I need alpha aethers, emblems, food, and trainer troops. In this price, I can buy 20 summons and maybe I will get new hero that will wait in the line, or I can buy Path of Giants and improve my account. Simple choice. So let me know what you think about Path of Giants. If you like this video, please hit like button and don't forget to subscribe. See you next time. Witam w polskiej wersji. Do gry została wprowadzona ścieżka gigantów i w tym filmie pokrótce ją omówię i odpowiem na pojawiające się pytania, czyli czy warto, i powiem również, dlaczego niektórzy gracze nie powinni jej kupować. Tak, powinni ją odpuścić. Natomiast zacznijmy od początku. Jeśli jesteście graczami free to play, nadal możecie robić wszystkie zadania i dostaniecie część nagród, czyli te, które są po prawej stronie. Będzie to Alpha Ether, dwa przyzwania materii i kilka dodatkowych nagród, więc jest to bardzo spoko. Podoba mi się fakt, że obie ścieżki zaczynają się w tym samym momencie, więc jest łatwo śledzić postępy w jednej i drugiej i robić zadania dzienne, natomiast tych zadań dziennych jest więcej. To z drugiej strony jest też fajne, bo jest więcej do roboty niż farmienie w kółko tej samej mapy. Natomiast jeśli ktoś loguje tylko raz dziennie, to może się nie wyrobić ze wszystkimi zadaniami.
W ścieżce odwagi mamy zadania dzienne i miesięczne. Tutaj mamy dzienne i tygodniowe. I myślę, że to jest bardzo spoko, bo bądźmy szczerzy, właściwie prawie całą ścieżkę odwagi można skończyć w jeden dzień. Nie można ukończyć pierwszego dnia tylko dwóch zadań. Wszystkich ataków wojennych i ogólnej sumy dziennych zadań. Pozostałe rzeczy robi się w jedno popołudnie. Tutaj co tydzień jest coś nowego do robienia. Co nie jest pozytywne, to to, że ścieżka gigantów jest dwa razy droższa niż ścieżka odwagi. Natomiast spójrzmy na to, jakie są tu nagrody i pomyślmy, czy to naprawdę jest tak dużo. Dostajemy tu 3 czy 4? 4 alfa etery. Coś, co jest teraz bardzo drogie i od niedawna w grze. Przyjmijmy, że koszt jednego alfa eteru to jest 25 zł. Ścieżka kosztuje stówę. No to można powiedzieć, że płacimy za 4 alfa etery, a wszystkie inne nagrody dostajemy w bonusie. Niektórzy gracze kupują materię alfa nawet dużo drożej niż po 25 zł za sztukę. Więc ta cena nie wydaje się aż taka zła. Oczywiście dostajemy też skrzynki na koniec. Czy są to dokładnie takie same skrzynki jak w ścieżce odwagi? Nie wiem, natomiast ścieżki są randomowe. Dla mnie dużo ważniejsze jest to, co dostajemy po drodze. Więc poza 4 materiami alfa mamy 7 przyzwań materii, 3 złote tokeny symboli, ponad 6 milionów żarcia w pakietach, trenerzy oddziałów, epicka księga doświadczenia i wiele, wiele innych rzeczy. Więc moim zdaniem ta cena nie jest bardzo wysoka, patrząc na to, co dostajemy. Natomiast czy ta ścieżka jest opłacalna dla każdego? Nie. To jest oferta dla tak zwanych endgame players, graczy, którzy mają już mocno rozwinięte drużyny i ukończyli, czy są blisko końca wydm. Bo nawet jak spojrzymy na dzisiejsze zadania, to mamy wykonaj etap mapy prowincji 30 sezonu 5. Więc ktoś, kto dopiero zaczyna, czy buduje swoje drużyny, może nie mieć możliwości ukończyć wszystkich zadań. Więc jeśli nie jesteś daleko w każdym sezonie, jeśli nie masz odłożonych bohaterów w obozach, jeśli nie jesteś w stanie zadać dużych obrażeń na tytanach, jeśli nie możesz grać codziennie, możesz ominąć bardzo dużo zadań. Więc pytanie jest, jak daleko uda ci się dojść na tej ścieżce? Jeśli nie wiesz, to zaczekaj.
Przyciśnij punkty, zobacz, jak daleko dojdziesz i podejmiesz decyzję pod koniec ścieżki, czy opłaca ci się ją wykupić, czy nie. Więc kto to jest ten endgame player, to już o tym powiedziałem. Ktoś, kto ma ukończone właściwie wszystkie misje, wszystkie mapy, ma kilka drużyn porobionych, pewnie 10-15 postaci na przełamaniu, przynajmniej legendarnych. Natomiast jeśli ktoś dopiero buduje swoje pierwsze drużyny, to przypuszczam, że dużo lepiej jest kupić ścieżkę odwagi, bo jest tańsza i też da Wam szybki progres. Natomiast jeśli ktoś chce rywalizować w obecnej mecie, to te materie alfa i talenty to jest coś bardzo istotnego. Czyli mamy tu 4 materie alfa, 7 przyzwań materii, 3 złote symbole, to jest 750 talentów, jeśli użyjemy ich na ostatnim talencie i wiele innych nagród. Więc ogólnie jest to bardzo dobra oferta, jeśli oczywiście możecie sobie na nią pozwolić i jeśli ukończycie zadania. Jeśli dopiero zaczynacie grę albo nie możecie sobie pozwolić na wydatek stówy miesięcznie na grę, to nie kupujcie. Cieszcie się tą stroną free to play, tu też macie alfa, zgarnijcie wszystkie darmowe nagrody, to jest zawsze jakiś bonus dla waszego konta. Czy ja kupię ścieżkę gigantów? Tak, przynajmniej tym razem jako test. Będę w stanie też Wam pokazać, co jest w skrzynkach na koniec. Natomiast ja też jestem w sytuacji, gdzie nie do końca potrzebuję większej ilości postaci. W tym momencie potrzebuję materii alfa, talentów, żarcia i trenerów oddziałów. W tej kwocie właściwie mogę kupić 20 przyzwań postaci i może dostanę nowego bohatera, który będzie czekał w kolejce, albo mogę kupić ścieżkę gigantów i wzmocnić swoje konto. Prosty wybór. Dajcie znać, co wy myślicie o ścieżce gigantów. A jeśli podobał wam się ten film, dajcie łapkę w górę, no i pamiętajcie subskrybować kanał. Trzymajcie się. Do zobaczenia.